Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania unboxing edycji premium gry Sniper Elite trzy Afrika. Jak pewnie się domyślacie, jest to polski ekskluzyw, który został wydany właśnie w takiej oto drewnianej skrzyneczce. Yy, jakby to powiedzieć, no po prostu inne amerykańskie, brytyjskie edycje. Yy, wszystkie one dostały bardzo podobne akcesoria, bardzo podobne edycje, tylko zazwyczaj w jakichś kartonowych, bardzo słabo wykonanych pudełkach. My natomiast otrzymujemy minimalnie więcej gadżetów, których nie otrzymali właśnie Brytyjczycy, yy, i otrzymujemy to właśnie w takiej fajnej, yy, drewnianej yy, skrzyneczce, yy, które nie są zbyt popularne na tego typu edycje gier, jednak ta edycja bardzo szybko się wyprzedała, jest mega trudno ją w ogóle odnaleźć gdziekolwiek. Jedynie w jakichś sklepach z grami prywatnymi, gdzie po prostu no, ktoś nakupił sobie tego i sprzedaje minimalnie drożej, ale naprawdę warto jest to kupić. Dobra, bez ociągania mamy tutaj, jak widzicie, wypalone logo Sniper Elite trzy. Wiele osób skarżyło się, że to logo no niestety nie było bardzo słabo wypalone i reklamowało edycję. Tył to oczywiście krótki opis tego, co znajdziemy w środku, natomiast całą tą skrzynkę otwiera się właśnie w taki sposób, przesuwając tą jedną deskę. No i co mamy pierwsze? Pierwszy mamy instruktaż snajperski, jest to coś w rodzaju poradnika do gry. Kolorowe ilustracje, bardzo dobry papier, fajne wykonanie. Jest to naprawdę fajna i przydatna rzecz, że nie trzeba po prostu wchodzić na jakieś encyklopedie gier czy coś w tym stylu i sprawdzać sobie, jak wykonać daną misję. Poradnik jest też gruby, fajnie wykonany. Kolejną rzeczą jest oczywiście artbook. Artbook, który no nie jest w twardej oprawie, co prawda, ale naprawdę może zrobić wrażenie. Widzicie, jest zrobiony na taki dosyć zniszczony stary artbook. Artbook ten, już mówię, ma sto, około stu stron. No i na każdej z tych stron oczywiście mamy grafiki plus polski komentarz do niektórych grafik stron, ale wygląda to naprawdę pysznie, że tak powiem. Mamy oczywiście plakaty propagandowe, karty do gry i inne. Kolejną rzeczą jest taka chusta bandana, bardzo podobna w wykonaniu do tej, którą dostaliśmy w edycji kolekcjonerskiej Call of Juarez The Cartel. Bardzo podobny materiał, jednak o wiele lepiej jakościowo prezentuje się ten nadruk. No nie będę wam tu tego rozwijał całego, bo nawet nie mam za bardzo gdzie się z tym zmieścić, ale muszę wam powiedzieć, że wygląda to całkiem fajnie.
Kolejną rzeczą są akta, których właśnie no, nie dostali Brytyjczycy i mogą nam naprawdę tego zazdrościć. Są to akta, na których są rozpisane poszczególne misje, jakieś zakontraktowania, co działo się w danych latach. Stron jest kilka, ale mniej więcej każda ze stron wygląda tak samo, także nie będę wam tego wszystkiego pokazywał. Dla niektórych może być to naprawdę duży spoiler. Kolejną rzeczą jest naszywka. Naszywka niezłej jakości, bardzo podobna jakościowo do tej, którą otrzymywaliśmy w edycji przedpremierowej gry Obcy Izolacja. A w tym małym pudełku mamy, no, Made in China oczywiście, standardowo. O Jezus, jak to śmierdzi w ogóle. No jak widzicie, mamy kompas, z tyłu jeszcze logo gry. Kompas, który zaraz zobaczymy. No teoretycznie źle pokazuje. Z tego co... Czekajcie. A nie, przepraszam, przepraszam, dobrze pokazuje. Tam jest północ, także wszystko tutaj się zgadza. No to jest taki bajer, który pewnie będzie leżał gdzieś. Wątpię, że go kiedykolwiek użyję. Zresztą ja wszystkie edycje chowam z powrotem do pudełek. Yy, dobra, kolejną rzeczą jest yy, taki plakat, który postaram się Wam jakoś tutaj yy, przynajmniej go pokazać. Z jednej strony mamy yy, jakiegoś komendanta yy, i plakat jest zrobiony w formie właśnie takiego borda na tablicę strzelecką w strzelnicy. No chyba nie uda mi się tego pokazać. Z drugiej strony natomiast yy, mamy mapy gry. Yy, naprawdę dobry jakościowo papier. No jestem na razie bardzo mile zaskoczony względem tej edycji. Edycja jest bardzo dobra, fajnie wykonana. No i ostatnimi elementami jest plakat propagandowy, który wygląda coś w tym stylu z napisem. To jest jeden z tych plakatów, które widzieliście w artbooku. No i ostatnim elementem tej edycji premium jest oczywiście pudełko z grą. Ja sobie je otworzę, bo tutaj są kody. Tak, na początku otrzymujemy oczywiście kartę startową, yy, którą możemy aktywować na stronie Techlandu. Mamy oczywiście FanKit. Jest ostrzeżenie o epilepsji, co jest standardem w Techlandzie. Mamy oczywiście płytę z grą, D V D drugie. Yy, mamy także kod D L C na zabójstwo, na polowanie na, na Szarego Wilka, czyli zabójstwo Hitlera, które mieliśmy, o ile dobrze pamiętam, w Sniper Elite dwa, ale nie jestem dokładnie pewien. No i tutaj mamy y, płytę pierwszą. I to by było tak naprawdę na tyle. W pudełku nie ma już nic więcej, a więc to był unboxing edycji premium gry Sniper Elite trzy Afryka. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować naszego kanału, by być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, konkursów oraz recenzji gier. A i na koniec zapomniałbym powiedzieć, edycja kosztowała mnie sto dwadzieścia dziewięć złotych. Dzięki, trzymajcie się, cześć.